Cześć Wam, a więc wracam do Was e, po krótkiej, e, chyba dwutygodniowej przerwie. E, oczywiście w ciągu e, tego czasu zmieniło się bardzo dużo. Em, no lepsze, tak myślę, chociaż rok dwa tysiące dwudziesty nie wiem, <laughs> czy jest dobrym rokiem e, w ogóle dla każdego z nas. Em, pamiętacie, jak narzekałam e, e, na moją właścicielkę domu, e, także już e, tego narzekania nie będzie, ponieważ się przeprowadziłam. Nawet nie miesiąc po em, jak się tam wprowadziłam, nawet nie minął miesiąc, jak się wyprowadziłam. Na szczęście e, obyło się bez żadnych em, większych problemów. Także przeprowadziłam się naprawdę blisko. Naj-, to chyba była najlepsza i najbardziej niemęcząca mnie przeprowadzka, ponieważ przeprowadziłam się dosłownie e, pięć minut drogi od mojego starego miejsca zamieszkania. Także e, naprawdę blisko, naprawdę na piechotę sobie mogłam wszystko przeprowadzić, walizki. No i teraz widzę, jaka to jest e, duża ulga przeprowadzić się z jedną walizką i tam na przykład z plecakiem, ponieważ w-, z tym właśnie przybyłam do Szkocji. Em, ja nie, nie vlogowałam e, w Berlinie, jak się wyprowadzałam, ale ja wysłałam mnóstwo pudeł kartonowych e, do Irlandii. Toreb zostawiłam także e, podręcznych dużo i teraz naprawdę przybyłam tutaj z jedną dużą walizką i żałuję czasami, ponieważ e, kuszą tutaj e, promocje em, w centrum, naprawdę są fajne sklepy, także już sobie buty jedne upatrzyłam i tak sobie myślę, kupić je czy nie. No zobaczę, czy się zdecyduję. E, ten tydzień, może nie ten tydzień, następny tydzień będzie moim tygodniem urodzinowym, także ja już e, świętuję em, od y, tego tygodnia, czyli mamy teraz, dzisiaj jest niedziela i prawdopodobnie dodam tego vloga w niedzielę, także jest równo tydzień do moich urodzin, także już e, świętuję moje urodziny od około półtora tygodnia. E, kupiłam sobie właśnie e, przedwczoraj. Miałam bardzo fajne spotkanie z moimi koleżankami e, z Polski, ze szkoły podstawowej i gimnazjum, także jak to oglądają, to pozdrawiam serdecznie. Także byłam na spotkaniu z nimi, ponieważ przyjechałam na krótkie wakacje i potem poszłam sobie jeszcze na zakupy do galerii. I kupiłam sobie taką, em, może to nie jest ekspres do kawy, tylko to się po prostu się gotuje kawę też normalnie na kuchence, ale jest taki, wiecie, specjalny słoj, yy, słoiczek. <laughs> Nie wiem, jak to się nazywa po polsku, ale właśnie od dłuższego czasu zastanawiałam się, czy kupić sobie i oczywiście tego kawę. Bardzo dobra kawa, także e, drugi urodzinowy prezent, ponieważ pierwszym była em, Zestaw kosmetyków takich do wypróbowania, ponieważ zawsze je chciałam wypróbować i sobie zamówiłam. W drodze, w drodze też w następną sobotę będzie gotowy mój tort urodzinowy, a zamówiłam go też z takiego miejsca chyba, um, które bardzo lubię, ponieważ jest to z sycylijskiej piekarni, a ja bardzo lubię sycylijskie słodycze, ponieważ odkąd pracuję w mojej linii lotniczej z Berlina, dużo lataliśmy na Sycylię i tam poznałam smak słodkości i się po prostu zakochałam, także zamówiłam sobie tort z nadzieniem pistacjowym, także jest to jedno z moich ulubionych i nie mogę się doczekać, aż spróbuję. Oczywiście postaram się dla Was nakręcić coś z moich urodzin, chociaż nie będę robić nie wiadomo jakiej imprezy. Po pierwsze nie można, po drugie nie mam tutaj prawie w ogóle znajomych, także najprawdopodobniej będę świętować gdzieś w mieście albo i nawet w domu, kto wie, od pogody zależy, chociaż nie mogę narzekać na pogodę ostatnimi czasy. Wczoraj był taki dzień, gdzie padało, no padało cały dzień, do nocy, od rana do nocy. Dzisiaj jest piękne słońce, także naprawdę było mało takich bardzo, bardzo deszczowych dni, także jestem bardzo zadowolona. Praca, praca jest, pracy nie ma. Właśnie zaczynam tydzień na urlopie, <laughs> jakby to nazwać, covidowym, ponieważ nie ma dla mnie pracy w tym tygodniu, ale pod koniec października mam nadzieję, że nie zamkną e, Anglii i będę mogła te loty wykonać, bo mam bardzo mm, fajnych parę lotów pod koniec e, października. E, I jeszcze taka historia, bo ja w ogóle tutaj jeszcze nie nagrywałam, odkąd się wprowadziłam, a już będzie, nie wiem, może z trzy tygodnie. Nie mam pojęcia, ja, ja się gubię w czasie. Nawet byłam bardzo zdziwiona dzisiaj, ponieważ byłam w sklepie. Tutaj są sklepy normalnie w niedzielę otwarte i był też bank otwarty. Ym... A była już taka popołudniowa godzina, wiecie, że jakby nawet bank był otwarty, to był może krócej. I się zastanawiałam, czy to może nie jest poniedziałek, albo piątek, albo sobota, ale no jest otwarty, także bardzo e, byłam zdziwiona. Ale w sumie fajnie, wiecie, bo ludzie mają przeważnie, dużo ludzi ma wolnych w niedzielę, ale teraz prawie nikt nie pracuje, to też mają nie, codziennie wolne. No i fajnie, że są sklepy otwarte i tutaj właśnie jeszcze ostatnio w moim kontrakcie doczytałam pracowniczym, że dostaję więcej takiej jakby premii w święta i w niedzielę właśnie i to jest fajne, bo w Niemczech tego nie było i w, tak mi się wydaje, w Irlandii też tego nie ma. Piękne jest niebo, za chwilę Wam pokażę. Mam naprawdę ładny widok i stąd widzę samoloty dosłownie po całości. Czasami zależy, z której strony lądują albo startują, także czasami widzę całą drogę lądowania samolotu albo całą drogę um, startu, także jest naprawdę y, nawet lepszy widok. Jestem na, y, par- na drugim piętrze, mieszkam. W tamtym domu był to parter i chyba Wam opowiadałam e, moją, moje zmagania z pająkami, tak mi się wydaje, nie jestem pewna. No ale był duży problem z pająkami, z takimi e, większymi pająkami. Tutaj miałam dopiero jeden taki jakby nalot pająka, właśnie samolot startuje, zaraz Wam pokażę też y, cały widok. Y, tutaj miałam taki nalot pająka też, tego, tego większego właśnie, tylko raz w moim pokoju niestety, bo to po prostu jestem ja, ja chyba przyciągam y, pająki swoimi myślami. I ja się tak wystraszyłam, bo wiecie, ten pająk był taki, jak ja to nazwałam, interaktywny, jak taka zabawka, jak taka duża tarantula, wiecie, jak y, mały pająk, taki, wiecie, malutki, co sobie tam chodzi w łazience albo w kuchni, jak na przykład y, wykrzyczycie, to on y, ucieka, tak? E, ucieka po prostu e, jak najdalej, e, a te interaktywne pająki, one właśnie y, tak, y, nie chcę powiedzieć rozmawiają, ale po prostu są e, interaktywne, czyli krótko mówiąc słuchają cię, ponieważ e, jak wiecie, ja się bardzo, bardzo boję pająków i to nawet tych, chociaż tych mniejszych już może nie aż tak, ale tych dużych jeszcze się nie nauczyłam opanować mojego strachu, ale jestem dumna, bo zabiłam go. Także kapciem, zawsze robiłam to odkurzaczem, nie było odkurzacza, więc musiałam kapciem działać, ponieważ najpierw uciekł mi do szafy, mam taką szafę z lustrem, uciekł, a potem wyszedł i go wtedy. Także samolot za samolotem dzisiaj lata, chyba dobre wieści, jak tak latają. E, także ten pająk, jak ja zaczęłam krzyczeć, to on się zatrzymał po prostu, wiecie, te, słuchał, że ktoś no po prostu usłyszy. Ja nie wiem, ja nie jestem tam specjalistką od pająków, ale może te większe pająki, nie wiem, słyszą, no widzą to chyba na pewno. E, wybaczcie mi, ja po prostu nie jestem dobra w tych, e, w przyrodzie. Ale po prostu y, wyglądało to tak, jakby on nie słyszał, jak ja zaczęłam krzyczeć, on się zatrzymał. Po prostu się zatrzymał i ja się też zatrzymałam ze strachu, ale potem go wzięłam. Wiem, że nie powinnam zabijać, powinnam wziąć na dwór. Nie, przepraszam bardzo, ale to jest jedyne zwierzę, którego nie toleruję. Chociaż wczoraj też przez przypadek muchę przytrzasnęłam swoim laptopem. To nie było specjalnie, ale mucha leciała do jedynego światła w pokoju i tak się zdarzyło, że zamknęłam komputer i, i znalazłam dzisiaj rano muchę, także nie wiem, o czym ja w ogóle tu Wam mówię, takie w ogóle historia <laughs> mojego życia z moich ostatnich dni. Dzisiaj też zrobiłam, jestem dumna z siebie, chociaż nie upiekłam. Robiłam takie tar- tartoletki, tartoletki, nie wiem jak to się mówi. Zobaczycie, wkleję zdjęcie. E, one były już upieczone, ja tylko zrobiłam krem.
Krem. E, położyłam karmel solony albo dżem malinowy, dałam tu śmietanę i owoce i naprawdę jest mega pyszne. Także rozwijam się kulinarnie. E, no i naprawdę w porównaniu z Niemcami tutaj się czuję e, o wiele, wiele lepiej. Ludzie są naprawdę sto procent lepsi niż w Niemczech. Także więcej wychodzę, więcej się ruszam i co widzę po sobie. No długo na, długo na efekt czekałam jakiś y, mojego trochę schudnięcia po y, tej kwarantannie, którą, kwarantannie, po lockdownie, którą odbyłam w Berlinie. I widać efekty, jestem naprawdę z siebie dumna. Y, Jeść y, też zaczęłam mniej. Nie chodzi o to, że na przykład sobie skracam posiłki, nie, po prostu jem wtedy, kiedy mam ochotę i staram się jeść te posiłki pełnowartościowe i naprawdę one mnie nasycają i czasami jak zjem sobie obiad o piętnastej, szesnastej, nie muszę już jeść kolacji, absolutnie siebie nie głodzę, po prostu tak czuję, że no nie zmieszczę nic, jak coś to jakąś przekąskę, jogurt, owoc, ale absolutnie się nie zmuszam, staram się ćwiczyć nie codziennie, ponieważ zauważyłam, że to nie wpływa bardzo dobrze na moje stawy, na moje kości i tak dalej i mięśnie, także ćwiczę co kilka dni, na pewno y, dwa razy y, w tygodniu. Zamówiłam sobie witaminy, które mi nie przyszły jeszcze i nie dostałam w ogóle maila. Napisali, że jest tylko długa, długie oczekiwanie, ponieważ dużo osób zamawia, ale już minął tydzień i żadnego takiego maila, że o, jest naprawdę dużo zamówień i musimy się wysłać za dwa tygodnie, także się martwię, bo trochę za nie zapłaciłam. Także jak tylko przyjdą, to zrobię może Wam taki haul i opowiem trochę Wam o nich. E, Także nie będę Wam zanudzać, to był taki e, oczywiście jak zawsze update. Powklejam Wam parę zdjęć, bo, ma, bo jest naprawdę tu jak jest zachód słońca, no to jest naprawdę przepięknie. Także byłam w sobotę, to nie, w piątek, to było w piątek po południu w mieście i się złapałam na zachód słońca. E, może Wam wstawię też taki fajny, jak to się mówi, zespół e, gra w centrum Edynburga. Oni tam są chyba prawie praktycznie codziennie. Jest to taki em, prawie typowy szkocki zespół, ponieważ jest tam gitara, perkusja i e, jak to się mówi, ten instrument e, popularny szwec, szwedzki, tak, szwedzki. E, pipes, nie wiem jak to się, zapomniałam jak to się nazywa po polsku, ale e, dudy? Może? E, zobaczycie zaraz w filmiku, jak wam puszczę, także ludzie też się bawią pomimo tych e, e, niepewnych czasów.
Jest naprawdę fajnie, mewy mam pod oknem, także czuję się, jakbym mieszkała nad morzem. No jest tutaj morze trochę dalej ode mnie, ale jest. Także jest naprawdę super. Następny samolot startuje, poczekam na następnego i Wam pokażę cały widok, całe niebo i też samolot startujący. Za chwilę też będziecie mieć em, Irlandię trochę. Mama nagrywała parę tygodni temu z jednej e, wycieczek, także sobie zobaczcie też irlandzkie widoki, możecie sobie porównać, czy są podobne do tych z tutaj. E, także nie przedłużam mojego gadania, mam nadzieję, że e, jakoś Was zainteresowałam takim update'em, nie wiem, czy ktoś chce tego słuchać, czy nie. E, także e, oglądajcie dalej, ja się z Wami tutaj już żegnam. Em, postaram się coś Wam ciekawego nakręcić, może jakieś e, takie moje przygotowania do urodzin, bo chcę sobie jakoś tam balony kupić, jakieś, wiecie, tak sobie e, e, pomimo tych czasów, w których jesteśmy i nie mogę niestety nigdzie pojechać, a w tamtym roku byłam w pięknym Wilnie e, na moje urodziny i to było jedne z najlepszych urodzin. Miałam piękny apartament na dwudziestym piętrze na, widok, na cały widok na Wilno. Niestety w tym roku e, nie mogę pojechać do Wilna, ponieważ są restrykcje. Także postaram się tutaj umilić sobie czas. E, Także do zobaczenia. Także pokazuję Wam niebo. Jest bardzo ślicznie dzisiaj. I właśnie w oddali macie startujący samolot. Nie wiem, czy widać. Tam właśnie startuje linii Aer Lingus. Jest bardzo piękne to niebo dzisiaj, a zachody słońca właśnie sobie obserwuję stamtąd. Jest naprawdę uroczo i spokojnie. Tam jest plac zabaw, także dzieci słychać, także jest wesoło. No ale niebo jest dzisiaj zachwycające, no i jeszcze te samoloty. Cudownie. <laughs>
Hej, dzisiaj jesteśmy w kolejnym pięknym miejscu w słonecznej dzisiaj Irlandii. Miejsce się nazywa Flanishaw i jest kilkanaście kilometrów od Kinvary. Jest przepiękna pogoda, ciepło. Zaczęliśmy naszą wycieczkę godzinę temu, ale coś mi się wydaje, że dzisiaj na klify dojedziemy. Chodźcie z nami.
Teraz już nagrywam z samochodu, bo tu jest znacznie cieplej niż na plaży. Za mną w tyle miasteczko. Dużo rodzin z dziećmi spaceruje. Mimo tego wiatru, ale jest prawie dwadzieścia stopni, więc nie jest źle. Antek biega, szczęśliwy po kamieniach. Był chory trochę ostatnio, więc taka inhalacja z nad oceanu bardzo dobrze mu zrobi, zwłaszcza że już jutro musi iść do szkoły, bo siedział czwartek, piątek, no i cały weekend w domu, ale już się wykurował. Myślę, że już będzie lepiej. Jeszcze chcieliśmy odwiedzić miejscowość Lahinch po drodze. Tam może gdzieś zajedziemy na jakąś dobrą kawkę. I koniec niedzieli. Trzeba wracać do domku, bo od jutra znowu obowiązki.